Największe miasto wschodniego regionu kraju, u szczytu potęgi i sławy. Miejsce podpisania Unii Polsko-Litewskiej, a od tysiąc pięćset siedemdziesiątego ósmego siedziba najwyższej instytucji sądowej ówczesnej Polski, Trybunału Koronnego. Miasto reformacji, otwarte na osadników różnych wyznań, w którym mieściła się znana w całej żydowskiej Europie jesziwa. Zmierzając traktem krakowskim w kierunku tego grodu, oczom naszym ukazuje się poprzecinana licznymi strzelistymi wieżami panorama renesansowego miasta Lublina. Wzdłuż traktu komunikacyjnego pojawiają się coraz liczniejsze zabudowania mieszkalne. Ponad nimi dostrzec można również zabudowania trzech świątyń. Spójrzmy w prawo. Pierwszy to gotycki kościół pobrygitkowski pod wezwaniem Matki Boskiej Zwycięskiej, ufundowany przez Władysława Jagiełłę, który jest symbolem zwycięstwa nad Krzyżakami w bitwie pod Grunwaldem. Nieopodal zaś kościół Bernardynów pod wezwaniem Nawrócenia Świętego Pawła. Przyjrzyjmy się mu. Z jego powstaniem związana jest legenda o skrzyni złota, która okazała się bezimiennym darem na dokończenie jego budowy. Kościół ten i zakon sąsiaduje z murami miejskimi i dlatego zapewne mieszczanie niechętnie patrzyli na wymianę jego drewnianej zabudowy na murowaną. Obawiali się bowiem możliwości zdobycia klasztoru przez nieprzyjaciela i użycia go jako fortyfikacji podczas oblężenia miasta. Mury miasta od kościoła były nieporównywalnie niższe, a z jego wieży roztaczała się przepiękna panorama. Do schyłku szesnastego wieku mury obronne miasta znacznie się rozbudowały, a Brama Krakowska była budowlą zapraszającą do miasta. Sebastian Klonowic opisywał jej wygląd sprzed kolejnego pożaru Lublina w tysiąc pięćset siedemdziesiątym piątym roku. Z jego relacji wynikało, że posiadała hełm w kształcie bani, kryty ołowianą blachą, na którego wierzchołku lśniła z daleka widoczna złota kula. Brama miała również ganki i balustrady dla trębaczy i strażników. Odbudowę po pożarze ukończono prawdopodobnie w tysiąc pięćset osiemdziesiątym piątym roku. Zawieszony w bramie dzwon oznaczony jest właśnie tą datą. Po przejściu przez bramę ukazuje nam się miasto nowoczesne i postępowe, olśniewające architekturą, w którym rozwijały się odmienne kultury i religie.
Podążmy do serca miasta, rynku. To tu odbywały się liczne targi i toczyło się życie mieszczan. Renesansowy charakter Lublina oddają kamienice, które możemy tu podziwiać, bogato zdobione attykami. Tu też oczom naszym ukazuje się Trybunał Koronny, słynny na całą Małopolskę jako sąd odwoławczy od wszelkich sądów szlacheckich, a także sądu sejmowego. Po pożarze Lublina w tysiąc pięćset siedemdziesiątym piątym roku Trybunał, jeszcze jako budynek spełniający funkcję ratusza, został odbudowany w stylu renesansowym. Miał nawiązywać do ratuszów w Sandomierzu i Tarnowie. Z budynkiem Trybunału jest związana legenda o czarciej łapie. To w jego wnętrzu odbywał się proces pewnej wdowy. Stroną w sporze był bogaty magnat, który przekupił skorumpowanych sędziów. Zrozpaczona wdowa wzniosła ręce do krucyfiksu wiszącego w sali sądowej i zawołała: gdyby diabli sądzili, wydaliby sprawiedliwszy wyrok. Jak legenda głosi, zjawili się diabli i sprawiedliwie osądzili wdowę, a na przypieczętowanie wyroku odcisnęli czarcią łapę na stole. W swojej działalności Trybunał wspierany był przez Dominikanów. To w kościele świętego Stanisława rozpoczynano nabożeństwami wszystkie posiedzenia trybunalskie. Zaś dokumenty trybunalskie na czas przeniesienia sądu do Piotrkowa były deponowane w skarbcu klasztornym. Podejdźmy do niego. Jest to bowiem ważny punkt na szlaku miejsc związanych z Unią Polsko-Litewską. To tu, po podpisaniu Unii, odbyło się nabożeństwo dziękczynne. Podążając dalej śladami Unii, warto zatrzymać się również przy kościele farnym. Jego wieża była wówczas najwyższym punktem w mieście. Od tysiąc pięćset siedemdziesiątego czwartego roku kościół zyskał miano kolegiaty. Zaczęły przy nim działać liczne bractwa religijne, z których najsłynniejsze, Arcybractwo Trójcy Przenajświętszej, skupiało duchownych z miasta i okolic. Niestety, w tym samym roku pożar poważnie uszkodził budynek. Spaliła się wysoka wieża, zegar został zniszczony. Ogień strawił część wyposażenia wnętrza. Naprawa szkód trwała od tysiąc sześćset dziesiątego roku, ponieważ związana była z częściową przebudową świątyni. Rozbudowa zapowiadała jej złoty okres, który trwał przez niemal cały siedemnasty wiek. Ostatnim istotnym punktem na szlaku Unii Litewskiej była kaplica Trójcy Świętej na zamku. Zanim do niego dotrzemy, przejdziemy przez Bramę Grodzką. W latach sześćdziesiątych szesnastego wieku zostało rozbudowane jej przedbramie, które służyło do podnoszenia drewnianego mostu zwodzonego prowadzącego do zamku. W latach osiemdziesiątych szesnastego wieku przejazd bramy został przesklepiony, a następnie nakryty dachem gontowym.
Podążmy na zamek. Jego rozbudowę w stylu renesansowym rozpoczęto już w tysiąc pięćset dwudziestym roku, tak aby między innymi przystosować go na cele czasowej rezydencji królewskiej. Przy wsparciu starostów lubelskich Stanisława i Jana Tęczyńskich dobudowano drugie piętro zamku przeznaczone tylko dla króla i jego dworu, bramę wjazdową, basztę w południowym skrzydle, a także kamienicę starościńską. Wszystkie budynki zwieńczono charakterystyczną dla stylu renesansowego attyką. Zachowane przekazy zwracają uwagę na bogaty wystrój wnętrza budowli. Trzeba przy tym wspomnieć, że jak na owe czasy zamek był nowocześnie wyposażony. Znajdowały się w nim urządzenia sanitarne i ustępy. Funkcjonował w nim także wodociąg obsługiwany przez lokalnego burmistrza. Warto przyjrzeć się kaplicy zamkowej. W tysiąc pięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku podczas unijnych obrad odbyło się tu nabożeństwo dziękczynne, w którym uczestniczyli najważniejsi przedstawiciele Korony i Litwy oraz posłowie europejscy. Niektórzy z nich pozostawili na ścianach kaplicy napisy z datą tysiąc pięćset sześćdziesiąt dziewięć oraz swoje nazwiska. Mogli oni już wówczas podziwiać bizantyjsko-ruskie malowidła z początku piętnastego wieku. Poza murami zamku pojawiają się pierwsze zabudowania dzielnicy żydowskiej. Przy ulicy Jatecznej znajdowała się najstarsza i największa lubelska synagoga, zwana synagogą Maharszala, od imienia jednego z największych rabinów lubelskich i rektorów miejscowej jesziwy z okresu staropolskiego. Obiekt został wybudowany około tysiąc pięćset sześćdziesiątego siódmego roku, po nadaniu przez króla Zygmunta Augusta pozwolenia na budowę synagogi. Przedtem znajdowała się tu synagoga drewniana. Pod jednym dachem z synagogą Maharszala, która była obiektem piętrowym, funkcjonowała mniejsza synagoga Maharama oraz mała bożnica Szywe Kryjem. W szesnastym wieku Lublin słynął jako miasto autonomii Żydów polskich. Organem samorządowym tej autonomii był Sejm Czterech Ziem, powołany przez delegatów z największych polskich miast – Krakowa, Poznania, Lwowa i Lublina. Bogate życie religijne wyraźnie oddziaływało na poziom edukacji. W Lublinie w szesnastym wieku powstała Akademia Talmudyczna przy synagodze Maharszala.